Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika z odkrywania postaci. Lecimy sobie z kolejnymi trzema dniami. Okej, mamy zimę. Absolutnie nie pamiętam, co ja tu robię. Mamy skrzynki, które działają. Tak. Nie, bo po prostu w Shipwreckie skrzynki nie działają tak, jak powinny. Co jest bardzo przykre. Co ja mam ze sobą zrobić? Dobra. Na początek chciałabym się dostać do tej skrzynki, bo tak myślałam, że jest zgnilizna. E, tutaj są takie rzeczki. Dobra, ja sobie tu poprzeglądam, ja już nie pamiętam szczerze, co gdzie było. I sobie pochowam, co niepotrzebne. Tu patyki są, dobrze widzę? Trzeba je schować do właściwej skrzynki. Teraz tak, to przechowaj. Hmm. Chyba jedzenie miałam sobie zrobić, tak coś mi się wydaje. Ale to jest burdel. Masakra. Dobra. Mm. A ja mam gdzieś drewno? Czekajcie. Tu są patyki. I tu jest drewno, okej. Mhm. Już nie mam miejsca na patyki. Okej. A więc tak się sprawa ma. To sobie przechowam, teraz tak będę nosić. E, miałam zro- mam zrobione coś, dobra. Mm, to chodź, ty będziesz trzymał patyki na razie. I to też podzielę. Szkoda, żeby się, wiecie, stegowało. I teraz e, muszę odejść trochę od tego plecaka, żeby bezpiecznie wrócić do mojego starego widoku. Dobra. A ładnie teraz wszystko będzie wyglądać, jakie zaśnieżone. Mm-hmm. Mamy ptaka. I możemy temu ptaszkowi dać to. Okej. W sumie ja muszę zużyć granat, to i to, i z tego zrobimy kulki. Dobra. Dobra, dobra. Jakoś to będzie. Teraz się tylko boję, że to, co tam zasiałam, już mi nie wyrośnie do lata i raczej słusznie się obawiam. Mm. Dobra, co tam będę sobie szczędzić? Z tego, co pamiętam, pięć mięs może chyba zjeść. Przepiekę pięć, zobaczymy i pójdziemy do pająków, <clears throat> żeby ten dzień nie był tak strasznie nudny. Dobra, lecimy z tym. Tobie lecimy dać raz, dwa, trzy, cztery, halo, pięć. Właśnie, jeszcze pójdę szybko, zobaczę.
Dzięki. Zobaczę szybko na te żabki. Um, jeziorka, jak się tutaj sprawa ma. Czemu ja czuję, że jestem za blisko do ekranu? Zamarznięte, ideolo. Dlatego się mogę potem chodzić. I teraz będziemy musieli robić w zimie taki mur. Dosłownie tu taki mur wzdłuż. Dotąd i najlepiej jeszcze gdzieś tutaj zakręcający, po prostu odgradzający te żaby od nas. <clears throat> Ojej. <clears throat> Ale mi coś siadło na gardełko. A dobra, lecimy na górę. Do pająków. I wrócimy tu, mam nadzieję, że nie zamarznę w ten czas, bo zapomniałam, że to jest zima. Siema pająki, chodź tu. Lecimy z tym koksem. Siema, siostra Bierie. Dobra, lecimy szybko, szybko, szybko. To będzie szybkie. Czemu samo mięso z potwora? Proszę ja was, ja chcę coś bardziej treściwego, no. Ale są jeszcze u góry pająki, jest pająk. Co się na mnie sadzisz? Halo, pająki. No cudownie po prostu. Nie, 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 nie. Ja chciałam biegacza stepowego. A tych waćpanów nie zamierzam atakować. Aha, stąd już wszystko poszło. Nie, no cudownie po prostu. Co ja mogę teraz zrobić? Tam są jeszcze pająki, ale to już mi się tam nie chce iść. Aha, tutaj się osiedliły pięknie. Żeby tylko koło nas się gdzieś nie osiedliły. Um, ja sobie od was wezmę jeden lód. Tak pozwólcie, że sobie go wezmę, bo mi się przyda bardziej niż wam. No, mam nadzieję, że w ten sposób im gniazda nie zniszczę ani nic, ale potrzebuję jedzenia, ok? To jest konieczność wyższa. I w sumie, patrzę, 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 czekajcie. Tutaj też będą, yy, nie tu. Tu też powinny być te lodowce. Zobaczymy, zobaczymy. Trzeba pochodzić po świecie trochę. Dać możliwość generowania się, nie zjadłam tych kulek w końcu. Generowania się tym wszystkim um, strukturą. Może tak to nazwijmy. Dupka mi już zaczęła lekko przymarzać. Tak sobie teraz pomyślałam, że w sumie mm, zima jest takim, taką dość nudną porą roku, bo ja nie jestem w stanie zbyt wiele robić. I się zaczęłam zastanawiać, czy po prostu nie będę sobie robić um, po cztery dni na odcinek. Przy czym tak, nocy w ogóle nie będzie. E, będzie dużo cięć, no bo to jak będę gdzieś szła, no to a po co ma się tu wyświetlać? I ja bym poszła tu w tym odcinku.
Coś czuję, że to może wypalić. Na razie ogrzeję sobie dupkę i po prostu całą noc będę tutaj stała, e, aż się zagrzeje dostatecznie. <clears throat> Tylko sobie zrobię porządek z tymi rzeczkami wszystkimi. Przechowaj, super. Ym, Glumciu. Mógłbyś tak bliżej mnie? Kurczę, nie może bliżej mnie. Nie ma jak tego tak ustawić, żeby stał bliżej. No dobra, to w sumie na tyle, bo skończył się już dzień. Nie ma za wiele do zrobienia. Więc ja sobie tu... Co ja niby mogę zrobić? Bo postoję, bo jakby staty, statsy mam piękne, więc nie potrzebuję, um, wiecie czego. Nie potrzebuję regeneracji, więc nie będę szkła, szkła, szła do namiotu. Więc co? Myślę, że poczekam i następnego dnia pójdziemy na pustynię. Taki jest plan i myślę, że jest dobry. Okej, trochę po nie w czasie. Przypomniałam sobie o tym, że muszę zrobić prowiant. Już się dzień zaczął i szkoda mi dnia, więc szybciutko zrobię te głupie żabie udka i e, lecimy. Zmarnowałam północy stojąc, a tak naprawdę mogłam to sobie na spokojnie wtedy zrobić, no ale trudno. Dobra, przepieczone, lecimy w dół. Ritona, będziemy zbierać, zbierać kamień, tylko czy mi wy... Dobra, mam flintę, w razie czego mam flintę, więc w najgorszym wypadku posilimy się słabszym kilofem po prostu. Nie posilimy się, tylko użyjemy. E, chodź tu, chodź tu, biegacz, bo ja nie mam skąd brać e, niektórych rzeczy. Biegacz, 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 biegacz. Szybko, szybko, nie, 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 nie. Ja go złapię, ja go złapię. Co prawda na pustyni będzie ich jeszcze więcej. Mm. O, to se wciupię, w szamie, whatever. E, I lecimy. Of course, nagrywanie jest włączone cały czas, więc jeśli będzie coś ciekawego, to nie martwcie, nie martwcie się, wszystko zobaczycie. A na razie po prostu się wyłączam, żeby nie ciągnąć nudnego kontentu. Będę zbierać absolutnie wszystko, także podsumujemy sobie w cięciu, co udało mi się wyzbierać. Nie wiem, czy widzicie, co tam się dzieje. Bardzo mi się to nie podoba, że naszej siostrze wpadło do głowy walka z pingwinami. Szybko, siostra, chodź stąd. A biegacz mnie kusi. Trudno, najwyżej zdechnie. Kolejny raz w tej serii. Kto by się spodziewał. Blueprint lekcji. Miodowy okład. Jakbym jeszcze nie miała tego odkrytego. Nic nie zginęło, nic nie zginęło. Dobra.
Okej. Szybciutko, na sekundkę dosłownie, po cięciu się do Was odzywam. E, już Wam pokażę, co zrobiłam, tylko sobie tutaj, że tak powiem, mocno rozpalę w ognisku, żeby móc swobodnie stać przez całą noc. E, za dużo tych lin. Pal się pięknie, ty też się pal. Oj, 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 oj. Ale wiecie co, ten popiół, który z tego będzie, i tak sobie weźmiemy. No trudno. O, kolejny biegacz, jak miło. Sorry, po prostu za dużo tego i nie mogę y, zrobić tego, co powinnam. Już zrobię, już zrobię, już się przestanę rozpraszać. Um, tylko zrobię sobie jeszcze ognisko na zaś. Trzeba mieć, bo ścinałam drzewko, ponieważ y, ilość mi się troszeczkę zmniejszyła. Przeszłam tu, przeszłam tu, przeszłam tu. Pozbierałam oczywiście kamienie, odkryłam więcej pingwinów, trochę lodu pozbierałam. Wiadomo, tam wszystkich krzaczków, nie krzaczków. I, i na razie sobie czekam na poranek. No i y, znowu ruszymy w dal. Coś czuję, że to gdzieś tutaj tak pójdzie, wiecie, że pójdzie tu i tu i tu pewnie jakoś tak pójdzie, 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 żeby się połączyć właśnie z tym miejscem. Mm. Ale czy mam rację, to zobaczymy jutro. W sensie następnego dnia, nie, że w następnym odcinku. Okej, następny dzień lecimy. O, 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 oj, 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 oj. Tutaj nie chcę być. Ała, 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 ała. Okej, nie chcę być w tym miejscu. To jest chyba jeden sposób, żeby tak go omijać. Um, tego pana złego. Siostra, broń mnie. Shit. Chodź, chodź, chodź. Idziemy stąd, Abi. Abi, chodź! Kuźwa, jak mi ta lampucera zginie, to tyle z tego będzie. Dobra, lecimy. Ja nie mam co prawda żadnej zbroi, ale... Oj, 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 dobra, bierzemy ciebie. Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Co tak spieprzasz? Wstyd ci się przyznać po prostu, że się boisz. Dobra, chodź, chodź, chodź. Abi, Abi, Abi! Idziemy stąd, siostra. Okej, już wiemy, że tutaj nie wchodzimy yy, i na pewno tam nie zwiedzamy. Nie dednij mi, bo normalnie się wkurzę. Delikatnie rzecz ujmując. Siostra, gdzie jesteś? On jeszcze do niej celuje. W dół gdzieś? Kuźwa. E, zabiłaś go?
Coś tu jest nie tak. Coś tu jest bardzo nie tak. Nie wiem, nie wnikam. Grunt, że wróciłaś cała, w jednym kawałku, a nie w kwiatku. To mnie cieszy. O fuck. Kolejny dziad. Nie wierzę w to. Przecież ja ich nie... Chodź tu. Chodź, Abi, Abi, idziemy stąd. Fajnie, że mam tutaj ten, ale... Ty, kuźwa. Może nie zginę, może nie zginę, może nie zginę. Chciałam powiedzieć, że może nie zginę. Ty, kuźwa. A, ty mi do Chestera strzelasz. Dobra, celujemy cię, celujemy. Siostra, dojedziemy go. Na koniec świata i jeszcze dalej. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ja sobie w sumie pójdę pobiegać. <laughs> Oła! Ty przebrzydły morsie. Ciebie wezmę. Nie wezmę, bo spierdzielasz. Taki jesteś tchórz. Masakra z nimi. Tchórze. Takie. Dobra, przechowam sobie popiół. Mięso jeszcze przechowam. A i idziemy zbierać tutaj resztę rzeczy. No trudno, co się stanie z Abi, to się stanie. Au? Nie. Chyba nie teraz. Kuźwa mać. Ty tak serio, kuźwa? Do mojej skrzynki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szybciej, szybciej. O, fuck. Czy to się... Kuźwa mać! Siostra, żyjesz? Absolutnie nie mam pojęcia, czy ona żyje. Wiem, że ja zaraz przestanę. W tym tempie. Czekajcie, szybko jemy. Jemy cokolwiek. Dobrze, że w domu mamy trochę tych gruczołów do leczenia. Um, tylko ja potrzebuję odnaleźć siostrę. Jeszcze tej zimy najlepiej. Jakim cudem? Miałeś mnie nie trafić. <laughs> Kuźwa mać. Tyle tam rzeczy jest. Daleko od domu? Niedaleko, dobra, pędzimy.
Tylko żeby moje rzeczy jeszcze tam były. Szybko, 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 szybko. Przecież ja mam pierogi, nie muszę się leczyć w tym. Dodaj paliwo, dodaj paliwo, dodaj paliwo, dodaj paliwo, dodaj paliwo. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Może następnym razem. Nie, wcale nie następnym razem. Uda się. Tylko jak daleko to jest? Ech. Pytanie, gdzie jest Abby? To mnie najbardziej interesuje. Nie ma jej tu kwiatka. Nie ma tu jej kwiatka, więc żyje chyba. Którędy iść? Którędy iść? Czy ja zostawiłam sobie jakikolwiek flint w domu? Nie, namiot! Mm. Oczywiście, że nie zostawiłam sobie flinta, bo po co? Jestem bardzo inteligentna, nie powiem. I chciałam zrobić teraz kamień grzewczy. To dobra, kamienia nie będzie. Ale będzie drewno. Nie będzie to. Jakoś się odrat... Nie podziel, przechowaj. Jakoś się odratujemy. Przechowaj, przechowaj, przechowaj. Tu już nie ma miejsca? No masz. Przechowaj. Przechowaj. No właśnie. Przechowaj ym, i w tych... Nie tam. Nie tam. Durny namiot, oby się jak najszybciej skończył. Przechowaj. Dobra. Mm. Coś do jedzenia. Przepraszam. Yy, nie przyjrzyj się. Zjedz. Zjedz. Bierzemy to na szybkiego. Przyrządź. Przyrządź. Zjedz. Coś ogólnie do jedzenia. Dobra, gotujemy jaja i pędzimy tam. Jeszcze dzisiaj odratuję moje rzeczy, no nie ma innej opcji. Jak tragedia się narobiła, to trzeba zrobić też akcję ratunkową, tylko chwilę, chwilę, moment. E, zaraz będę musiała zrobić cięcie. <laughs> Bo się boję, że mi się alarm włączy. Dzisiaj wstałam, że tak powiem, przed alarmem, przed budzikiem, więc um, nie chciałabym was tym ogłuszyć, bo jest naprawdę nieznośny. Dobra, mój prowiant... Nie, zostaw ten garnek. Chciałam oddać ekran, dokładnie. Mój prowiant zrobiony, um, to ja lecę. Okej, oficjalnie to jest tragedia. Ta postać jest masakryczna. Nie da się nią nic zrobić. Nie zauważ mnie, błagam, nie zauważ mnie, czekajcie, czekajcie.
Nie! A tak się cieszyłam. <laughs> Nie. Nie tak to miało wyglądać. <laughs> Głupie zwiedzanie zimą zachciało mi się. Shit. Nie. Nie, po prostu nie. Tak być nie może, no. Walczyłam do końca, nawet pierwszego bossa się nie doczekałam. Shit. Co ja wam mogę powiedzieć? Dzięki za oglądanie. Za tydzień lecimy z kolejnym sezonem, bo zostały nam chyba jeszcze dwie postacie, albo jedna. Raz. Ta postać nam została i ta, z tego co wiem. Um, chyba postawię też na losową postać, jak będę tworzyła świat. Ale świat sobie już skonfiguruję. Chociaż zastanawiam się, czy nie dam Wolfganga, wiecie? I chyba zrobię sobie ruletkę. Bo z jednej strony chciałabym trochę nim pograć, bo on jest spoko. A z drugiej strony, jak losowa postać, to można się trafić absolutnie wszystko. E, przy czym piro, jakby te postacie, które dzisiaj się odblokowały plus Piromanka, przepraszam, to są naprawdę złe postacie. W sensie ciężko się nimi gra, bo e, tamta wariatka z dwoma czarnymi kucykami podpala wszystko, co wlezie. E, W X jest e, bardzo słaby, dopóki się go nie wzmocni, a wzmocnienie go przed dednięciem jest trudne. E, a Wigfrid nie może spać, nie może żreć zielonych grzybów, jest po prostu tragiczne, jeśli chodzi o utrzymywanie sanity. Także, no, a z tym często się ma jednak e, problem. O, przepraszam, chociaż Gulmerek byłby spoko rozwiązaniem. Myślę, żeby podziałał na nią. Chyba. Żebym nie pomieszała, na pewno spać nie może. Może grzyby może jeść, albo jakieś potrawy na sanity trzeba było gotować. Jeśli ktoś jest, jest ciekawy, miałam dwa sezony z Wigfrid. Możecie poszukać w playlistach. Ewentualnie, jak nie zapomnę, to wkleję linki do opisu z tych dwóch serii z Wigfridką. Tam właśnie chyba zajmowałam się odkrywaniem, gotowaniem przepisów, które są dostępne wszystkich, ale nie jestem pewna. Już trochę czasu minęło. Niemniej jednak polecam, polecam. Spoko seria mi wyszła. Um, no i najbardziej czekam na... Czy ja mówię Wigfrid? Miałam na myśli Wickerbottom.
Wickerbottom, cały czas mówiłam o bibliotekarce. E, Na, na Wikfrytkę bardzo mocno czekam, bo jest bardzo fajną postacią, mimo że jej największym minusem jest ten, to mięso, to jednak jest tak O P, że zdobywanie tego mięsa nie stanowi problemu. Dobra, to ja zrobię ruletkę i, i, i zobaczymy, czy losowa postać, czy e, nasz Wolfgang. Będzie beka, jak mi losowa postać wylosuje Wolfganga, bo wtedy będę wiedziała, jak tworzyć świat. Jeśli losowa postać, to przygotuję się mniej więcej pod każdą, e, a jeśli e, wylosuje mi się Wolfgang, to po prostu mu e, dołożę na przykład więcej krzaków e, jeżyn, bo przetrwanie z nim, z jego wielkim żołądkiem jest czasem wyczynem. Dobra, już nie przedłużam, dzięki za oglądanie, pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, no i do usłyszenia w następnych, cześć, pa pa!